Pago, zostań heaven.
Zbijali szybę, nie?
Możesz drzwi otworzyć, jak nic nie będzie. No to spokojnie.
Cisza jest. Drzwi otworzyć?
Mhm.
Chodzi?
Drzwi jeden.
Drzwi.
Białą mam.
Drzwi. Kurnik, kurnik.
Kurnik.
Rampa jest, nie? Patrzę w prawo. Patrzę prawą twoją.
P S jeszcze.
To jest jeszcze.
Ja pierdolę, jak się zamotałem.
Ja myślałem, Izak, że to na spokojnie zrobisz, bo byś go
No to no.
No ale to powiedziałeś, możesz otworzyć drzwi, no to ja już weszłem, to ja idę otworzyć drzwi,
zabił pewnie.
Ale to tak, no, no.
no.
Wiesz co, ja zrotuję sobie na dół.
Zasmokuj.
U mnie coś. Flash.
Drzwi ktoś może smokować.
Smokuję.
Rampa. Chodź.
Co ja robię? Dwóch ramp.
Nice.
Brawo.
Pago, weź to, tak, biegnij do tego.
Ja mogę...
Saju gdzieś tam.
Nie widzę.
Leży rampa.
Do dupy, Saju.
Jest na rampie jedyny.
Sobie cofnął.
Nie widział mnie chyba.
Mhm.
Zeswingował dół albo... Co, strzał? Nie.
Ja drzwi skróciłem.
Ciało, ciało, no.
On
Idę z tobą.
Oni rampę
uciekł dół.
Kwadrat nie ma.
chyba. Kurski spalili.
Dół musi być.
Albo za B S.
Widzę.
Poczekaj, Pago, może daj, chodźmy razem na Lizak.
Ja w drugich.
Prawo rondo.
Jaki gracz, kurde.
Dwóch, prawo rondo.
To się
A W P, prawo rondo cały czas.
Ja w drugich.
O, ale to zagrał, weź to
Nice.
Nice.
P D.
Weźmiesz? Drzwi są zamknięte, możesz
Za czerwoną pikował.
Za czerwoną. Dasz
A W czy co?
trzeba trzymać w sumie.
radę tego, Jarek? Nie masz.
Nie, ale ja pomogę ci, Saju, pomogę też Pago.
Silo był, silo był, uciekł.
Silo. Silo jest.
Rampa.
Ja mam.
Ja robię smoke rampę dać?
Prze nie, mam, mam, mam. Jeden już przeszedł, jeden na dół.
Daj.
To u Saja jestem.
Jeden po headzie.
Saju, uważaj od dołu,
Drzwi zbił.
Wysadził.
Saju, uważaj od dołu, Saju.
A
Smok szyba.
Smok szyba jest.
ta, ta. Zapisz mi rampę, Jaro?
Patrzę pod... Ja wszystko patrzę, wiesz?
Uważaj drzwi teraz.
Rampę mi złap, proszę. Bo podejdzie.
Idę, idę.
Jeden drzwi jest.
Łapię, łapię Saju.
Bombę mam.
Paka.
Bomba, bomba.
Wracam, wracam, Saju.
Kurnik.
Kurnik.
Kurnik jest.
Wszedł kurnik?
Leży.
Bomba.
Jeszcze jeden kurnikiem wyszedł.
Kurnik.
Nice.
Nice.
Tak.
Kurwa, był jeden.
Zajebiście.
Ale ja biegałem tu i w T, w T, w T, w T.
Outside jeden. Za czerwoną leży.
Smokuję domek, Izak.
Za czerwoną jeszcze leży.
Jeszcze silo. Silo chyba jeszcze.
Patrzę domek.
A, już pofarmiłem se.
Za czerwoną. A.
Palił się.
Uciekł, ta, uciekł, uciekł z ziemi.
Nice.
Leżał co nimi. Leżał co nimi.
Nice.
Jeden kwadrat będzie.
Uważaj, Saju tam.
Za drzwi wyszedł.
Drzwi leży.
Leży.
Ja patrzę domek cały czas. Wejście masz, Pago?
Da, da, da.
Domek, domek.
Nice.
Nie wiem, kogo to ci...
O, movement Szwecja. Zbili drzwi, nie?
Nie, nie.
Tu jeszcze? Dali smoka na...
Smok na przybo.
Smoka przypadali z respa.
Ta.
Kurnik, kurnik, kurnik!
Kurnik, kurnik, kurnik.
Biało.
Wjeżdżają?
Tak.
Jeszcze jeden.
Ja patrzę.
Góra.
Leży kurnik, leży kurnik.
Ja od Heavena.
I przybo chyba. Nie, drzwi.
Drzwi leży.
Drzwi, leży drzwi. Kurnik może być. Kurnik, kurnik, widziałeś chyba, czy nie?
Wyszedł. Nie, nie wyszedł. Kurnik.
Patrzę domek jeszcze.
Bomba leży.
Jest, jest.
Wyszedł.
Wychodzi.
Super.
Nice.
Mateo tam wszystkie kule wystrzelał w niego przez
Ale jaja.
No kurwa, ja się nie pierdolę w tańcu, widziałeś na jemie.
O, sorry, sorry.
No mogą w sumie, bo aim nie wychodzi w ogóle. Cofnij, cofnij.
Mam pięć.
Pago.
Złap trzeba jakoś Izak może.
Do lewej strony?
Już Saja.
Zamknięte są.
Rampa jeszcze.
Walczysz?
Tak.
Super, saju.
Silo las, silo las.
Silo.
Bo jest cały cały czas jest lewy.
Nice.
Nice to.
Weszli?
Chyba nie widzę.
Weszli?
Nie.
Nie, nie, nie weszli, nie weszli. Proszę
Pal domek.
Ja ma...
tylko dali.
Uwaga, wenty zejście.
A W P nie żyje, ty.
Skąd zabiłeś?
Z placu, wiesz?
Oj.
Powiedz nam, kiedy wychylić.
Teraz
Jeszcze plac jest. Flashuję raz, Pago.
Kurnik.
Gdzie ma go?
Ledwo, kurwa, ledwo.
Za czerwoną.
Jeden?
Psycha. Jeden.
Rampa leży?
Nie wiem, czy on dół cofnął, czy...
Super, pasha.
Ale runda śmieszna.
Psycha.
Palę drzwi.
Będę blisko tego i tego.
No i da przed kratę dajcie jeszcze najlepiej.
Góra?
Gdzie?
Kurnik.
Ta, ta.
Mam prawą.
Dwóch jeszcze.
I?
Drzwi? Nie. Drzwi
Nie.
Nie wiem.
zamknięte.
Przed kurnikiem. On granaty bo rzucał, mi się wydaje.
Ta.
Przeszuję ci kurnik.
Na rampę mógł wejść, nie?
No ale to była zagrywka, stary, teraz powiem ci.
Nie, nie, nie.
Gdzie był? Gdzie był?
Chłop dostał najda, flesza, <laughs> jeszcze full auto w biegu.
Ty Pago... O nie, bo...
Nice.
A nie, masz respa w sumie, to nieważne.
Palę drzwi.
Możesz rozbijać.
I rozbij ktoś drzwi otworzył. Rozbiję mu ktoś drzwi.
Pomagam te drzwi.
Tak.
Ja nie mam już czym.
Mogę.
Drzwi lewo, drzwi lewo jest.
Leży.
Leży.
Patrzę scream. Jest scream! Dostał za wupy chyba w ogóle.
Leży drzwi.
Nice.
Ale jajca.
Outside'u nie ma, chyba że do Feniksa szedł na oku. Leży za czerwoną.
Leży A W P outside. Schodziła Feniks, uważajcie B.
Uważaj pod gniazdo. On gniazdo.
Góra mogę. On daje z dachu.
Rampa leży.
Chyba leży.
U.
To Jezus Maria.
Drzwi.
Drzwi.
Jezus, kurwa.
Patrzę rampę.
Nice.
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 No to jest karma, Pago.
Zakonsternowałem się.
Kurwa, poleciałeś jak dzika kuna tam.
Ale co jest karmą? No, przyszedłem ci pomóc na górę, bo było trzydzieści sekund, kurwa. Dobra, będę cię zostawiał, no. Ja pierdolę.
Dobrze, Mateusz, kurwa!
Daj Pago. Dobra, uspokójcie wszystko.
O to chodzi, takiego, takiego cię lubię, kurwa, agresywny.
Pago, daj jedynkę outside, Nejda i
Mateusz, mówiłem, że się
Tak jest.
od przybu. Idź przybu, idź przybu, Pago.
przygotowuje, tak?
Ale bym cię teraz kochał, Mateusz.
Saju, ustań z lewej strony na rampie. Daję smoka tam.
Pikuj outside. O.
Do Feniksa nie zbiegł. Teraz dziękuję.
Feniks odbieg.
Daję smoka.
Na przebo, na przebo.
Przebo, przebo bieg.
Smoke. Ja dwór trzymam.
To
Kasuj
Elka. Niebieska mała leży.
walczcie outside, kurwa, wszyscy nawet.
Nie
Idę, idę, idę.
Izak najeb, kurwa.
widać tam ich nigdzie.
No jeden trzeba zero, nice.
Nice.
Przybo, przybo, przybo.
Jeszcze, jeszcze jeden był.
Pa.
Rampa.
Na blisko jest, tak, dobra.
Blisko rampy, Majerek.
Iś.
Poczekajcie na Pewora.
Prawo ci patrzę, Jaro, prawo ci patrzę.
Ja, ja go zajebię, ja go zajebię.
Ja go zajebię.
Prawy.
Zazwyczaj jak tak mówię, to ginę zawsze.
Zabiłem?
Nie!
<laughs> Chyba nie zszedł.
Gdzie Feniks?
Smoka to
Odwrócona górę jest jak coś.
Rampa jeszcze jeden.
Tak.
Proszę.
Jest Feniks teraz szedł.
Leży.
Feniks.
Strzela.
Odpuśćcie,
Dół bieg?
Na czerwonej, na czerwonej
odpuśćcie.
Dwóch.
obity.
Jeszcze jeden.
Jeszcze na czerwonej jeden, Izak. Na czerwonej na górze był.
Może...
Może sobie zrobić, Izak.
A, a ten gdzie był następny?
Nie wiadomo.
Nie, możecie walczyć im o dwójkę, czy nie?
I moc Feniksa, Izak, byś mógł pik byś mógł piknąć,
Nie wiem, ja już odpuściłem. Razem? Dobra.
No, no.
Jesteś ze mną, to ja pikuję.
ta, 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 ta.
Walcz, Izak. Niech pasha będzie za tobą parę
Palili mnie.
Oni wiedzą o Izaku.
sekund.
No.
Ja będę dystans trzymał, leciutki dystans, ej.
Tak it jest. Może grać Izak spokojnie. Drzwi otworzył.
Drzwi.
Tylko nie wiem gdzie.
Za dwa drzwi, góra.
Smoke przybo.
Smok przybo, ta.
Góra, góra, góra.
Góra raczej.
Chcesz przez to flesza, czy nie chcesz?
Tak, tak, chcę.
Gotowy?
Tak, go.
Gdzie kładź, będzie kładź.
Flashuję.
Kratatero chyba jest. Kratatero.
Vent, C, T, ty, Tero znaczy.
Nie.
I Kratatero może drzwi zamknął.
Tak.
Kurde, nie, nie wiem, ja tym flashem full dostałem, a on w ogóle nic, nie?
Aj, szkoda.
Ta.
Szkoda,
Może
Dobra, na...
że nie strzeliło cię, Jaro, nie?
chyba teraz będzie kładł, nie?
Ta.
Spokojnie, na reset, na reset, tusicie. Ten heavy jest ten, a granat.
Kurde, nie spaliłem drzwi jak coś, Jaro.
A, W P jest ziowym.
Otworzył sobie.
Kurda, ta.
Ta, otworzył.
Frajer, no.
Góra! Góra pikuje.
I kurnik.
Nie, no kurnik.
Kurnik, no. Kurnik i drzwi.
Ja jebie, no.
On wcelowany w ścianę, wchodzą.
Ja się kurde zbejtowałem.
Outside mieli jakiś.
Nie na outside. Ta.
O, czeka na radio.
Rampę trzyma.
Co ja mam zrobić, kurwa, no.
Dobra, kurwa. Kurwa, ten przycisk mi się naciska.
Kurde, wiesz co, Pevor, bo ja... Bo ty nie paliłeś drzwi, nie? Tylko kurnik z pierwszym respem i trochę się zgubiłem w tym.
No.
Rzucam jedno, jak ktoś potrzebuje. Będę ci flash za plecy dawał, mów kiedy chcesz.
Dawaj.
Ile taza.
Daję raz.
Leży A W P.
Pali za C S C T. Kwadrat.
Na czerwoną jest jeden.
Koło za czerwoną leży.
Leży. Mógł rampę zająć? Nie.
Kwadrat.
Nie, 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 nie.
Krata, krata jeden.
Wyszedł, krata tero. Ja mam reload.
Uciekł. Nie, jest, stoi ty.
Nie, nie stoi.
Drzwi.
Dwóch.
Dwóch drzwi. Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden.
Leży.
Nie, nie wiem, nie wiadomo gdzie jest jeden ogólnie.
Nice.
Nice.
Ładnie. Dobra, zbicie.
Dawajcie panowie, pistolki easy. Oni wygrali szczerze, strasznie.
Ta.
No, to prawda. Wygrali w sumie pierwsze trzy rundy, a potem to była...
Mi się wydaje, że jak będziecie to kombinować, to rotacyjnie ich zjecie mocno.
Robimy tą pistoletówkę co wtedy? Tam.
Już była umówiona jakaś.
No, bo była mówiona przecież.
No tak, no ale pytam się, czy ją robimy.
Dwie, dwa pierwsze respy na silo, dwie osoby za czerwoną idą, drugie, tak? Ja idę na drzwi się
Tak.
I pod drabinę lechtem.
bawić.
No to ja z Sajem idziemy na silo.
Ta.
Ci z rampy pamiętajcie, jak wy wracacie jak coś. Od kontaktu zależy chyba, nie?
Do Feniksa idziecie, a
O.
I...
potem wiecie.
E, no to nie.
Jaro za czerwoną.
Za czerwoną pakę
Dobra, ja idę,
O, myślę, że za pierwszy
pevor.
ja idę z Pago, ja idę z Pago.
Raszujcie, raszujcie od razu ten, do Feniksa. Po to fenomen.
Jest pączki i heaven.
Nie kontakt nie jest
Możecie na dół iść w sumie teraz.
No dole nie ma nikogo chyba.
Po to fenomen. Przy
Ciemnia,
Przybo rozwalony.
Feniksie, przy Feniksie.
ciemnia, pomóż!
Góra leży.
Ciemnia się.
I przybo jeszcze obity. Gdzie on jest?
Po dole biega jeden.
Nie wiem, to lepiej było, czy... Mała niebieska.
Obity u mnie.
Przy Michu.
Po pakę musiałem pobiec, wiesz?
Trzymasz się.
No i nie wiadomo.
A wiadomo gdzie ostatni?
Nie.
Nie, co chyba, no w ciemni był na dole.
No, zajebiście.
Pięknie, dobrze idzie.
Ale pesteczka.
Ogólnie kurwa, szkoda, że pakę.
Ale dziwnie to sfinalizowaliśmy.
Bardzo soczysta.
I trzymacie sobie. I trzymacie sobie.
Ty, no co zrobił chłop, ty?
Rampa.
Rampa.
Czai tego? Macie domek?
Na kurniku, na kurniku jest.
Pago kontakt wyszedł
Wyskoczył chyba.
Łapię przebo.
kurnik.
Hangar.
Kurnik leży. Pod heavenem musi być.
Rampa gdzieś poszedł chyba. Poszedł w stronę rampy.
Rampa na krótko.
Trzech ustawka plac, trzech ustawka plac.
Rampa na krótko.
Tak.
Pago, wyleć pierwszy z makiem. Wyleć pierwszy na jakimś banahopie i wejdź mi przez tego smoka nawet.
Ja fleszuję z plecy, za plecy raz. Dawaj, wyjdźmy. Biało ma.
Mięso. Też.
Lewo, lewo. Z podjazdem zabiłem.
No, Feniksie.
Leży.
Kurnik dojechał.
Kwadrat skrócił z M P dziewięć.
Od rampy czy od...
Za czerwoną jeszcze w dwójkę se grali.
Ja pier... Co on skrócił, Izak?
Dobra, go eco.
No, kurnik.
Dawaj.
Przeszliśmy.
Poszło.
Go.
Bum.
Na kurniku.
Tylko nie na tazie, na tazie.
Na tazie, na tazie.
Kurde.
Aj, kurde, no macie słabo size'em.
Aj.
Chcecie, to ty grajcie w sumie.
Ja zakupiłem.
Nie wiem, jak damy, to weźmy zrobić linię do lewej po prostu.
Chodźcie. Oni mają A W P?
Kup smoka Pago jednego chociaż.
Mają.
Tak mam.
Na gnieździe była teraz.
No to dajcie lewą ścianę po prostu i zajmijcie hangar.
Da, lewą ścianę i hangar sobie zajmijmy, okej? Daj hangar, y, pevor smoka, dobra? A ty mi daj smoka tutaj,
Idę rzeźbić w trupie.
Idźcie w czwórkę outside.
Pago, okej?
Ja będę w trupie.
Spalili outside ścianę.
Tak, to dajemy. Smoka, go. Gdzie ten smoke jest? Ktoś mi zabrał smoka?
O,
Czy gdzie on jest? Kurwa.
nie wiem.
Pod nogami go miałeś tam.
Nie wiem, zniknął.
No chujowo jest ogólnie, nie macie jedynki.
O lipa.
Z łapy możecie dać.
Jarek ma smoka w ręku.
Złapę tam jakąś.
No.
Git, git jest.
Będę flashował hangar.
Spróbujcie do hangaru teraz.
Flashuję do hangaru teraz.
Ja już dobra jestem.
Dawaj.
Smoki fejdują. Gniazdo.
Boom.
Hangar.
Lewo hangar, lewo hangar.
Gniazdo.
Na kurniku. Leży.
Leży kurnik.
Jelkę masz jeszcze i tak uważaj.
Jaka... Aha.
Czysto.
Palelkę.
Dasz radę dół zejść, Izak? Smukaj tutaj na ten. Czekaj.
Sa silo może być.
Chodź dół, Izak, wejdziemy.
Dobra.
Jeszcze A W P tu była saju, czy nie?
Dawaj, Izak.
Tak, tak.
Wenty blisko, prawo.
Jest Awik. Awik niebieska góra.
I następny, nie wiadomo.
Nie. Może rampa player. Drugie słyszałeś też, chyba bieg tam.
Dwóch, dwóch.
Ja W P.
Długie.
Super, Jaro, brawo.
Nice, Jaro.
Ale jajca, ty.
Ale kurwa, za wolno żeśmy to robili z tym, tym, tym smokiem.
O
Dobra runda.
Ekonomię mają coś.
kurde.
Ja rzucam, A K.
Już nie daję.
Spoko, spoko.
No, jesteśmy...
Uważajcie, lo. No niech jesteście w piątkę na osobie.
Prawo, prawo leży.
Leży.
Jest.
Patrzę ten Feniks sobie czasem.
Trzymaj górę, pevor, po prostu.
Szyby.
Leży.
Nice.
Nice.
Ja patrzę Feniks cały czas wam.
Mhm. Ja trzeba trzymam teraz.
Uspokójcie teraz.
No.
Ja na gniazdo wlazłem.
Zróbcie freeza jakiegoś, zajmijcie i zróbcie freeza. Pod gniazdem leży.
Leży pod
Pod gniazdem leży.
Freeze, freeze, freeze i tak.
Oni...
Mało czasu, by byku.
Chyba nie.
Nie, no lepiej góra.
O,
On musi, on
Chodźcie no.
decyzja jakaś.
musi...
Ja sam z Pago.
Drzwi jest, drzwi jest.
To jednego, o jedno ma wiedzieć. Wento szedł.
Pago wchodzi ze mną?
Będę szedł, no.
On kratę czy będę?
Tak, już podchodzę, już podchodzę.
Ta.
Przed domkiem.
Tron, domek teraz wchodził.
Ale jajca.
Krata spada B S.
I krat.
No jest krata.
Kurnik, kurnik, kurnik.
O.
Za długo to wszystko, bez sensu już.
No.
Nie, trafił to chłopa przed tym.
Ja też nie trafiłem z pagupy.
I znowu z drabinki dostajecie, nie? Mogę dawać znowu od razu już. Dawać już, tak?
Dawaj, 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 dawaj.
Super.
Nice.
Zajebiście Pago.
Leży przeła.
Uspokójcie teraz i pod rampę, pod rampę Pago idź. dwadzieścia trzy może dawajcie na flash hangar.
Spoko, luz.
A W P rampa. Leży.
Trzeba
Jeszcze A W P.
Brawo, wiedzą, wiedzą już.
Ma, tam ma W P. Nie ma sensu na W P iść, powiem wam. Chodźcie, kontakt z drzwi, wyjdziemy sobie. Pevor, wejdź od wejścia, idź od wejścia.
Drzwi nie są zbite.
Mhm.
O, są, są.
Nie, są zbite drzwi.
Pevor, idź od wejścia.
Pal może
Spoko, spoko.
Możesz nawet szybko.
za wenty coś teraz, Jaro.
Zaraz, zaraz, zaraz.
Ja spalę, spalę, Jaro na...
Ale.
Pago spalił.
Jest niebieska. Trzeba będzie.
Na tazie leży.
Ale oko, oko.
Trzeba będzie.
Chodźcie, chodźcie.
Za ostatnią.
Jest za ostatnim na rampie, za ostatnim.
Leży.
Super.
Super.
Weź ta wupa, jak jest.
A W P ma, wezmę, no. Mam A W P.
Super, dziękuję, proszę.
Trzymaj, Jaro.
Ogólnie trochę inaczej mi się zrobiło
Masz pevor, bo...
Kałacha potrzebuję.
niż wyszło.
Dzięki. Dobra, dobra, dobra. Pokolus jest.
Na, na, na spokojnie, to nie wiedzą o was. Na spokojnie, na spokojnie, panowie.
Łok, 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 łok.
A łok, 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 łok.
Hangar jak był, to słyszę.
No.
K- Kontaktujcie w piątkę. Po prostu.
Do szyb i, i wyrzućmy się na rondo, co?
Tak.
Tak.
Dobra.
Palę prawo.
Dziękuję lewo.
To odwrotnie się rzuca.
Nie trafiłem.
Prawo coś rzućcie, proszę. Feniks, plecy.
Plecy jeden jest.
Daję prawo, daję.
Nie wierzę.
Wracam plecy pomóc.
Nie wiem skąd. Za silosem.
Nie, plecy jeden jest.
Leży. Dosia jeszcze?
Tak, tak, na górze.
Tu się cały czas leży
Leży.
Leży.
zawsze.
Na dwa mać. Dwa na trzy.
A W P przed smoka wyszła.
Lewo.
Lewo.
Lewo, lewo.
Nie, no co my robimy?
Kurwa, odjebało się raz.
No, no to jest czasami masakra, wam powiem.
Ogólnie odwrot...
Na dole byli?
Znaczy, powinniście wygrać mieli.
Dosia był jeden.
Jednego Adosi mieliście.
Woleliśmy normalnie się wrócić na tą rampę, żeby coś mieć tam, a tak wyszło z dupy, no.
No tak, no.
Odwrotnie kombo rzuciliście, jeszcze nie trafiliście tych najdów.
Ja po drugi wchodzę, musicie coś robić już.
Poszedł flash.
Ściana i na kurniku, nie spaliście się.
Decoy, decoy to jest.
Na kurniku.
Na korniku ciągle.
Na kurniku jest, no. Leży. I ściana? No, nie wiem, węd też leży?
Bez.
Nie, był ściana E W P.
Nie.
Mówisz, że palisz kurnik, Izak?
Nie, mówiłem, że parę za silo.
O. O, kurwa, myślę, że kurnik jest spalony. Ten kurnik chyba ważniejszy spalić.
No. Do wentów, do wentów chodź, pasha, co?
Możemy iść, no. Zjechałem.
Tak. A wy kombinujcie pod gniazdo, nie?
No,
Możecie pod pakę
Otwieram drzwi.
zobaczymy mają.
zagrać, nie wiem.
Ja rampę podchodzę.
Śmierdzi Feniks.
Leży z rampy.
Jest. Przebo wybieg. Przebo wybieg.
Leży z rampy.
Pod gniazdem jeszcze. Leży.
Super.
Ja na...
Jest pago.
Leży.
Super.
Ja na...
Jest pago. Rampa, leży rampa.
Nice.
Na
Rampa leży.
Trzy na jeden.
jeden mamy. Gdzie jest bomba? Nie.
No kurwa, gada pod szybami.
Szyby. Pakę.
A gdzie bomba jest dokładnie?
Przed szybami.
Ale tutaj, heaven, tak?
Tak, tak.
Jest szyby cały czas. Jak ja, ono mnie...
Tak, tak.
Jest szyby cały czas. Jak ja, ono mnie wie.
Nice.
Brawo.
Super.
Ale mu mówiłem to, zfrizujmy, uspokójmy ten, jest gadany cały czas.
Ważna runda.
Mama W P Jaro.
Dobrze, że wygrać.
Super, dziękuję. Mogę rzucić jedną.
Mm, dobra.
I zróbmy to, co wcześniej tą rundę, że dajecie ścianę i idziecie do ten rampę kontakt.
Ale ściana do lewej, tak? A nie chcemy spróbować znowu do tego hangaru wejść po prostu? Znowu, bo to dawno tego nie robiliśmy w sumie.
No ale oni się fokusują na tym strasznie.
A zobaczcie. Mhm.
No.
No dobra.
A jak zrobicie presję i rampę, to skrócą
W sensie...
A może na heady wy, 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 wylecimy dwór po prostu.
raczej lobby.
Zaskoczymy ich na raszu, bez, na sucho, bez niczego.
A to to samo zróbcie, to co wcześniej może.
Palak za czerwoną
Czyli
Jedynka i za czerwoną?
smoki.
No,
jedynka, palak i
Tak.
tak, jak coś takiego wyszło, to odpuszczają, no.
wyjazd. Oni tego nie widzieli, oni, nie, oni tego nie widzieli tak naprawdę, no.
Oni odpuszczają.
Zróbmy to, zróbmy to.
Raz, raz zeszliśmy dół w ogóle, przecież całkiem odpuszczają ten dwór.
Tylko Palaka
Ty dalej jedynkę.
Wysypa się, skasujmy i
trzeba trafić teraz.
No to daj, daj paraka pevor, ja, spa, ja zasmokuję jedynkę.
zagrajmy jak kurwa koci rasy.
No,
Flash?
Ale mieliśmy na sucho, to są jakieś smoki.
tak właśnie.
No, jedynka miała pójść.
Jak na sucho.
Podjechało coś.
No i ty jebany smok!
Leży.
Trzeba leży. Skąd jeszcze?
Szybo i szyby, szyby był.
Dobra.
Gdzie wy jedziecie?
Ja jestem Feniks.
Uspokójcie.
Nie wiem, on się drze, kurwa, nie pamięta taktyki, jaką graliśmy.
Ja jestem sobie na dachu, tego nawet muszę wejść.
No ten Mateusz jest jakiś, nie wiem.
Możecie podskoczyć sobie z przebu i pikować smoke.
Trzeba, wyszedł, wyszedł.
Szyba wyszedł.
Ja wchodzę. No.
Dobra, ja na, na gniazdo idę.
Nie widzę go, wiesz? Kurde.
T R uważaj. Drzwi otworzę.
Drzwi.
Ja mam pakę.
Nice.
Spokojnie, Izak.
Idę do ciebie.
Uważaj Feniks, Papito, teraz.
A patrzę Feniksa tylko.
To patrzmy Feniksa, idę na gniazdo.
Wejdę też z tobą, wiesz?
Dobra, ja się patrzę ten Feniks.
Może słyszeć, jak jest pod miastem.
Ja pierwszy ten refraga w razie czego, co?
Nie no, patrzę lepiej, żeby pierwszy szedł i zeskoczył do B S a z tą A W P.
Ta. Ta, ta. Palę domek, palę domek.
Przed chwilą uważaj.
Dawaj bombę, dawaj bombę. Padę. Ja, se, ja smokuję sobie domek, wiesz?
Rampa rotuje.
Trzymaj sobie gniazdo teraz.
Pod gniazdo masz.
Ta, trzymaj sobie gniazdo.
Masz pod gniazdem już.
Trzymaj sobie, Izak.
Pod gniazdem.
Gniazdo wszedł. No kurwa, nie mam pytań. Ja nie wierzę w to, co się stało.
Ten reload. Mateusz, czemu ty się wydzierasz jak tak, tak miała taktyka wyglądać?
Nie wierzę, coś, no jaki on mi wszedł na takim timingu, ten reload.
Nie no, to samo mieliście zrobić, pa pa pago.
No tak, no smoke.
Zagrać to samo, prosty kol, kurwa, no.
No tak, no ale gra... mieliśmy grać smoka jedynkę i palak za czerwoną.
No jedynka i za czerwoną.
I tak zagraliśmy, a ty się drzesz, po co ten smoke?
No. Ja pierdolę, no co ten chłop.
Nie wiem, eko chyba, co? Pasha może kałacha kupić jednego.
No dobra, ja prosiłem, żeby na sucho powiedz milion pomysłów
Ja sobie też kupię kałaszka.
No to też nie powód, żeby krzyczeć w trakcie rundy, no.
Próbujmy te smoki, żebyśmy mieli te trzy smoki, teraz i do tego hangaru pójdźmy teraz, co?
No to kupcie dwa, dwa rifle, kupcie. Pasha może jeszcze jednego kupić i, i zagrajcie pod nich po prostu.
No ja mam rifla. Dobra, to daj tylko smoka nam tutaj.
Nie potrzeba, dobra, to weźcie sobie.
No to dajcie to i, i rampę kontakt idźcie.
No, weźcie sobie smoka. Ja zagram swoją misję.
Paka.
Weź też tego smoka mi przynieść, co?
Weźmie ktoś pakę?
I bombę ktoś niech weźmie. Kto wziął tego smoła? Tu leży.
Schował znowu.
Nie.
Jest no, na środku leży tu.
No wiem, to weźmiesz mi.
Rifle rampa.
Riff na rampie.
Jesteś gotowy? Dobra, no to rzucam.
No to flasha może dać Peforowi, niech idzie do hangaru.
Ja tam,
Nie wiem,
Smoka dali.
ja sobie pójdę sam tam.
no i tak nie gra, co tam.
Drugi smok ramp.
Ta.
Ja sobie idę rzeźbić.
Na razie smoka mam na rampie, ej.
Mam drzwi.
Wiecie, rampę jak Izak zabije albo zginie.
Ej, co ty? Przejdę.
Co, przebijać?
Jesteście?
Kurnik odsmokował.
Tak.
Jestem, jestem.
Zaraz będę leciał.
Hangar uważaj. I masz celowany w hangar, wiesz, spod heavena. Le.
Z lewo?
Zobacz go ty.
Spikłem.
Cofnijmy, cofnijmy może, co?
Elka jest. Kurwa mać, no.
A, już nie ma, co.
No wygrajcie to.
Od chyba uważaj.
No, nice.
Oddałby jeszcze jeden.
No trzech tylko.
Jeden bułelka.
Aj.
Tak. Umiesz się poczekać na Izaka, nie?
No, jakbyście poczekali chwilę, kurde, ja tam miałem misję.
Nie wiem, chcecie zwykłą ścianę dać może?
Możemy dać zwykłą, no.
W kurniku?
Na kurniku, na kurniku.
A na kurniku.
Ścianę.
Jedynka jest z dupy chyba.
Mono jest to chyba.
A na razie nie widzę.
Boję się.
Wejście, wejście, wejście nie żyje, wejście nie żyje.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Kurnik uważaj, proszę.
Tak.
Pod Heavenem.
Nie ma C T.
Kurnik chyba wszedł.
Biegasz, biegasz, biegasz.
Kurnik.
Wam patrzę drzwi.
Widzieli nas już.
Leży kurnik.
Heaven.
Kurnik leży?
O, nie.
Leży!
Leży heaven.
Go góra, go góra.
Heaven leży.
Zero, gniazdo!
Leży.
Leży gniazdo.
He we, nie, to te wenty.
Idę.
Tak, nie, to ty wenty.
Smok przybył.
Jeden na
Plan na przybo, plan na
Patrzę,
jeden macie.
przybo.
patrzę drabinę. Mam przybo, mam przybo i...
Gram smoka przybo.
Mógł do kurnika wejść tutaj na timingu.
Dobra.
Dobry smok jest, jak coś. Trzymaj gniazdo, pasha.
Heavena, trzymasz Heavena?
Patrzę heaven też. Co patrzysz, Saju?
Zabij Jaro Heaven.
Patrzę heaven.
Podejdź sobie trochę bliżej.
Przybo, przybo.
Brawo.
Uff.
Nice. Ja pierdolę.
Nie ma, ale tu...
Jezu, takie rundy przegraliśmy.
Ja pierdolę.
A ja...
Invalidos!
Nie no, ej, takie rundy przegraliśmy, że to jest, to jest
Wygraliśmy na lepszych niż w poprzednim ten.
Mi psychika nie wytrzyma.
kurde hit. Ja też myślałem, że mi nie wytrzyma ta psycha już.
Nie, o.
Jeszcze najgorszy, ja sobie myślę, dobra, osiem kul, no chłop zszedł na dół, a ja myślę, kurde, jak będzie mi tak pikował, to mi zabraknie ammo, żeby go zabić. To sobie przeładuję szybko i w tym momencie, jak zacząłem reloadować, to chłop wychodzi. To jest niesamowite, no.
No on się tam bujał na tej drabie i jak tylko usłyszał reloada, to wyjechał od
Ale, ja, ale słuchaj,
To wyjechał.
razu do góry.
nie, nie, bo jak zacząłem reloadować, to on pikował już w tym momencie.
Nie, on przed reloadem wyszedł.
Ja, to, to był taki timing, że wiesz, to nie jest tak, że on
Tak.
No mówię, bo on jeździł, on jeździł, nie, nie, ale on jeździł ci tak po tej drabie i jak tylko słyszał, że z, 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 zaczął się reload, to wyjechał.
wyszedł, bo... Ale nie słyszał reloada.
Nie, nie, on przed reloadem, wiesz, Saju.
W momencie, kiedy ja zacząłem reloadować, to on w tym momencie wychodził.
Tak.
To mówię ci, to jest w momencie, kiedy ja zacząłem reloadować, to on już w tym momencie pokazał głowę, on nie słyszał tego, po prostu na farcie wyjechał. Nie no, ja to nie wiem, ten mecz mnie kosztował dużo nerwów, wam powiem.
Olejowy.
No mnie też, nawet na trenerce.
Stopy mi się spociły całe.
Ty są jeszcze z dwa mecze playoffy chyba macie, nie?
No, w sumie to mamy już teraz...
No... Siedem chyba trzeba mieć.
Nie osiem?
Jak te goście, jakimi kurwa botami?
Nie no, siedem to chyba wystarczy.
Te goście wygrały osiem meczy i jedną przegraną mieli.
Ale to będziemy mieli siedem teraz przecież, nie?
Teraz mamy sześć.
Jakimi botami?
Czy nie? A nie, teraz mamy sześć, dobra.
Mamy sześć wygranych, cztery porażki. Mieliśmy pięć cztery mieliśmy przed tym meczem, a goście mieli siedem jeden, sześć jeden.
No właśnie to jest śmiech, że wygraliśmy na lepszych, a poprzedni mecz y, oni gorsi
Oni słabo grali akurat strasznie.
osiem jeden mieli.
byli.
Mieli osiem wygranych, jedną przegraną.
No bo dobrze gra, graliście ten po C T, a oni też też słabo potrograli strasznie.
No. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za kibicowanie. Wybaczcie wszystkim, którzy sobie wyrwali jakieś włosy z głowy. Przepraszam najmocniej, ale wiecie, że z Emeritos to, to nie można się nudzić.